Materac DREAMER LUX, dostępny w linii Luxury Home, to nasza kolejna wyjątkowa propozycja w strefie dobrego produktu. Sprawdź, czym się wyróżnia. Nowoczesny materac piankowy DREAMER LUX łączy zaawansowane technologie, niską wagę oraz wysoką trwałość. Materac wypełniono funkcjonalnymi piankami o różnorodnych właściwościach, których nie znajdziesz w innych materacach. Dzięki przemyślanej konstrukcji materac ten zapewni spokojny i błogi sen każdej nocy. Jakie pianki zastosowaliśmy w modelu? Pianka SOLIDGREEN, której struktura zmniejsza namnażanie roztoczy. Pianka EUCAFEEL odprowadza ciepło, gwarantując optymalną temperaturę do spania. Pianka REVINEPURPLE odpowiada za wysoki poziom cyrkulacji powietrza. Pianka HIGH RESILIENCE BLACK odznacza się wysoką elastycznością, co wpływa na komfort snu. Niebanalnym uzupełnieniem materaca DREAMER LUX jest jego pokrowiec SEAQUAL, który wykonano między innymi wykorzystując recyklingowane tworzywa pozyskiwane z morza. Pokrowiec jest odporny na uszkodzenia mechaniczne i przyjemny w dotyku.